Dziś zagramy w najbardziej przerażający i zagadkowy chapter Poppy Playtime. Udało mi się znaleźć na zakazanych stronach chapter oznaczony jako znak zapytania o nazwie Nothing, czyli nic. Nie jest to żadna wersja chaptera czwartego, piątego czy nawet szóstego. Jest to coś bardzo dziwnego. Bardzo możliwe, że udostępnił go nielegalnie pracownik Mob Games, czyli twórców gry. I może zdradzi nam, co czeka nas w chapterze piątym. Mam nadzieję, że ta gra nie zhakuje mojego komputera i robię to na własną odpowiedzialność. Dlatego zostawcie tutaj łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem. A także w komentarzu napiszcie słowo zagadka, a przypnę wam serduszko. Jedziemy z tym śledziem. Dobrze, moi drodzy, zobaczcie, chapter, znak zapytania, tak jak mówiłem, jest to najbardziej dziwny chapter, jaki kiedykolwiek widziałem. Zobaczcie, tu są jakieś w ogóle liczby. dwa siedem siedem trzy, ja nie wiem w ogóle, o co tutaj chodzi i boję się tego klikać. Zacznijmy po prostu nową grę i miejmy nadzieję, że tutaj po prostu wszystko będzie jak trzeba, że ta gra nie zhakuje mojego komputera i mojego kanału. Powiem wam, że na razie wygląda to bardzo ciekawie. Na pewno jest to Poppy Playtime, którego jeszcze nie widzieliśmy i musimy eksplorować. Pierwsze co widzę, to obraz jest bardzo płynny, dużo płynniejszy niż w chapterze czwartym nawet, więc możliwe, że w kolejnych chapterach będzie to tak wyglądało. Też te cienie są inne, dużo bardziej wygładzone. Fajnie to wygląda, fajnie to wygląda, ale dobra. My tutaj musimy eksplorować, a na razie co tutaj na nas czeka? Widzę, że jakieś nowe zagadki. Tutaj chyba musimy dostarczyć prąd. Tak, tak, dobrze się zgadza. A tutaj nawet jakiś zegar. To zegar odliczający czas na to, żebyście zostawili łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem. Ewidentnie, widzowie, to nie jest przypadek. Dobra, my szybko musimy tutaj nacisnąć. O, i otwiera się... Wow. Aha! Czemu to się zamknęło? Eee, mega creepy. W ogóle to pomieszczenie jest gigantyczne. Jakieś, jakaś czerwona woda. Nawet to nie jest czerwony gaz, to jest czerwona woda, więc możliwe, że w fabryce Playtime nie tylko był czerwony gaz, ale także czerwona woda. I w ogóle mam wrażenie, że to jest mega dużo wilgoci i zaraz ta platforma może się załamać w każdej chwili. Lepiej nie próbować, lepiej nie próbować tutaj cudować, tylko po prostu robić swoje i patrzeć, co my tutaj mamy do roboty. Na pewno musimy tutaj sobie skoczyć, więc biorę łapkę, która kryje się pod numerem dwa i skaczemy. Ło, co jest? Nie, wpadłem do wody! Teraz jest wszystko git, więc musimy wskoczyć. Aha, okej, dobra, widzę, że tam musimy to zrobić. Dobra, i teraz tam. Uff, dobra, skupiłem się i wszystko jest jak najbardziej w porządku. No pomieszczenie robi naprawdę giga wrażenie. Oby tutaj żaden potwór się nie krył za tymi drzwiami. Och, bo to będzie naprawdę mocne wtedy, nie? Jakoś tutaj te kolorki takie są szare, oświetlenie takie dość, dość creepy, nie? W ogóle tak mam wrażenie, że tutaj niby jest tak spokojnie, ale to jest cisza przed burzą, nie? Zobaczcie, run, tutaj Boxy Boo. Może w końcu zobaczymy tego dinozaura, Brona.
Bombardiro crocodilo.
No dobrze, tu mamy jedne drzwi, tu mamy drugie drzwi. O, nawet się dwoje drzwi otwiera. Które wybrać? Lewe czy prawe, lewe czy prawe? Dobra, pójdźmy prosto.
Dobra, mamy otworzyć jakąś bramę. Tutaj coś się działo niedobrego, znowu do widzenia. Wydaje mi się, że będziemy musieli uruchomić te silniki. Tak, tutaj jakieś mamy zadanie już z prądem, więc sobie od razu tą łapkę mm, włączę zieloną. Tylko co teraz? Co teraz ja tutaj mam zrobić? Jakiś magazyn w ogóle gigantyczny? Co to jest? Co to jest, widzowie? Co to jest? O, ej, widziałem, to bezpiecznik tu. Weźmy go, weźmy go, on może się przy, przydać. Halo? Czemu ja nie mogę go, go wziąć? Aha. O. No halo, bierz go. Dziękuję bardzo. Tu jakieś, jakiś płaszcz w ogóle, ej. Giga creepy. Kolejny bezpiecznik. Halo. Możesz go chwycić? O, dziękuję bardzo. Klocki z Huggy Wuggym. No proszę bardzo. Lego Huggy Wuggy. Ha. Wygięte automaty. Dziwne rzeczy, dziwne rzeczy tu się dzieją, widzowie, ale nie takie tutaj widzieliśmy już. Zostawmy na razie to i rozejrzyjmy się, co my tutaj mamy zrobić. A, może tu trzeba się podciągnąć, ale tutaj coś, coś nie działa, dobra. O, jest jakiś prąd. Weźmy go. Gdzie mamy go przenieść? O, tutaj, dobra. Przenosimy go tutaj. A, i teraz to się zapaliło. I gdzie... Ale czemu to nie działa? Hej. Ej, czemu to... Czemu to nie zadziałało? Mega dziwne. Wydaje mi się, że ja powinienem móc tutaj się podciągnąć, ale nie mogę tego zrobić. Dobra widzowie, ja wszystko wiem. Dobrze tutaj robiłem, musiałem wziąć ten prąd. Dobrze to wszystko robiłem, tylko że to po prostu jest jeszcze taka wersja jakaś zakazana i nie do końca dopracowana. Także tak, teraz szybko się tutaj podciągnąć, bardzo szybko, zebrać to. No halo! Dobra, i odpaliła się ta... Uch, maszyna. W ostatniej chwili, widzowie, udało się to zrobić. Matko, ten prąd tak szybko uciekał, że to naprawdę nie było takie proste, jak się wydaje, więc ten zagadkowy chapter naprawdę nie jest taki prosty, jak się mogłoby wydawać. Jeden agregat mamy włączony. Teraz jeszcze pozostało nam uruchomić tych agregatów dwa, o ile się nie mylę. Więc musimy szybko znowu ten <laughs> prąd zabrać sobie z tamtego miejsca. O, w taki sposób. Halo? O, dobra. No, nie wziąłem tego? Wziąłem przecież. No halo, widzicie, widzowie, gdzie mam celownik, a gdzie mi tą łapkę przybija? Szybko, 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 szybko. Dobra, uruchomiliśmy. Diesel został odpalony, więc kolejny silnik jest. No i trzeba ten manewr zrobić to... Aha, myślałem, że jeszcze jest jeden. A tu się po prostu otworzyło. Okej, fajnie. Także idziemy dalej. To było naprawdę zadanie na speeda, nie? Trzeba było to zrobić bardzo szybko. A. Bonjour? Bonjour, monsieur. This is Poppy Playtime. This is Dog Day. This is Boxy Boo, Mommy Longlegs, Huggy Wuggy. No, co tutaj? Znowu jakieś wajchy do... Nie, tego już nie musimy tutaj klikać. Wow, wenty, no nie! Czy tutaj będzie Huggy Wuggy?
Gdzie ja mam iść? Chyba po prostu muszę iść tutaj dalej, dalej i dalej. Dobra, gra się załadowała. No tutaj jest pełno zagadek, widzowie, naprawdę. Naprawdę, ten znak zapytania nie jest tutaj bez powodu. To co to jest jakieś? Oleje? Jesteśmy w warsztacie? Jakimś samochodowym? E? Rozrząd chcę wymienić w fabryce Playtime. Moc tutaj bajzel jest, widzowie. Naprawdę mocny. Ale dobra, tu musi być jakiś potwór, widzowie. Gdzie jest jakiś potwór zagadkowy? Może on ciągle nas widzi. Tylko że my go nie widzimy. Dobre pytanie to jest. Fuh. No bardzo tutaj spokojnie jest, aż za spokojnie. O, tu są schody. Myślałem, że trzeba gdzieś się podciągnąć. Te schody mi przypominają w chapterze drugim końcówkę. Tak, w chapterze drugim tak było. Ej, no halo, chcę tu wskoczyć. O, jestem po drugiej stronie mocy. To jest jakiś znowu niepokojący rysunek. Jakieś serduszka. Kto to namalował? I w ogóle tu jest mocno zaniedbanie. Mocno rdzy jest. Wszędzie jest rdza. No to jest ta część fabryki, która jest już zdezelowana. Bo coś słyszałem. Jakiś dźwięk słyszałem, jakby coś mnie chwytało. Godzina zabawy. No to bawmy się, widzowie. Bawmy się, bo tu były eksperymenty. Jak nic, jak bum cyk cyk, tu były eksperymenty. Czy my wchodzimy teraz na jakąś salę operacyjną? Ile tu jest drzwi w ogóle? Tak! Uuu. Co tu się działo? Chyba nie chcę wiedzieć, ale... Ale mocno. Jakaś toaleta? Skibidi toaleta tutaj? Nawet w Poppy Playtime? No, to jest scena jak z horroru, widzowie. Ewidentnie. I miliony drzwi. Ja nie wiem, jak oni się połapali w kluczach do tych drzwi. Jakiś komputer? Może tu jakieś tajne informacje, ale nic tutaj nie ma. O! Tutaj do góry? O! Gdzieś jestem, gdzieś skoczyłem, ale jak tutaj jest masakrycznie ciemno, tu nie ma żadnego światła, widzowie. Czy ja tutaj mam... Wpadłem gdzieś. Ej, to tak powinno być? Gdzie ja jestem? Wpadłem do wody, do basenu? Mają basen w fabryce Playtime? Tu jest coraz dziwniej. Coraz dziwniejsze miejsca. I widzowie, to co tutaj się dzieje, przechodzi moje najśmielsze oczekiwania. Co to za wielkie pomieszczenie? Wygląda jak...
Jak Safe Haven, jak Playcare, no jak po prostu te takie sztandarowe miejsca. No za takie coś łapka w górę i sub z dzwoneczkiem, widzowie. Po prostu, żeby być na bieżąco z takimi tajemniczymi wersjami Poppy Playtime. Musicie to zrobić w tym momencie, bo tu się dzieje, tu się dzieje. Tylko że gdzie ja powinienem iść? Tutaj wszedłem. Gdzie jest moja, moja droga docelowa? O! Jest! Jest. Ale co, co to, co to jest w ogóle? W prawo czy w lewo? Nie wiem. Idę tędy, bo, bo tak mi się wydaje, że powinienem iść. Nie no, tu ja coś czuję, że tu zaraz mnie jakiś catnap albo huggy wuggy dorwie, widzowie. To nie może być tak, że tutaj nic się nie stanie. Tu musi się coś stać. Tu musi się coś stać. Tych pomieszczeń jest tutaj setki, miliony, tysiące. A wyjścia z fabryki jak nie było, tak nie ma dalej. Godzina zabawy. Znowu. Znowu to jest ona. To jest ta godzina zabawy. Jakieś wysokie schody. Donikąd? A jakieś tu zasieki w ogóle? Czemu ja tu nie mogę wejść? Ej! Czyżby? Czyżby to chodziło o te... o te drzwi? Otworzyły się. Te drzwi się otworzyły, widzowie. Tylko teraz musimy chyba po prostu tam wskoczyć i... Co to? Widzowie, znak zapytania i ten chapter to jest naprawdę dziwny i to chyba jest koniec. To jest chyba koniec tego zagadkowego chaptera. Jeżeli miałbym jakieś dalsze informacje o nim, to będę was informował. Dlatego zostawcie łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem, żeby tego po prostu nie przegapić.